Czasami powinniśmy docenić to, co w życiu mamy, bo na przykład nie urodziliśmy się w miejscu, gdzie musimy do wody pójść dwa trzy kilometry, gdzie zwierzęta po prostu srają i musimy pić tą wodę tylko dlatego, że innej wody nie mamy. I to są takie rzeczy, że jesteśmy wolni, po prostu, że mamy tą wolność, że możemy sobie wybrać pracę, jaką chcemy, znaczy no wiadomo, zależy od pracodawcy i zależy od miejsca, w którym się urodziliście, ale jesteśmy na tyle wolni, żeby móc po prostu godnie żyć, nawet jeżeli jesteście urodzeni w biednej rodzinie, zawsze możecie z tego wyjść. Życie jest na tyle wdzięczne, że jeżeli poświęcicie na tyle czasu, żeby rozwinąć się w danej dziedzinie, że będziecie naprawdę dobrzy w tej dziedzinie, bo internet pozwala nam na to, żeby się nauczyć dosłownie wszystkiego. I nie doceniamy tego. Nie doceniamy tego, co mamy. I nie mówię tutaj, żebyście mówili, że ktoś inny ma gorzej i bagatelizowali swoje problemy. Bo oczywiste jest to, że ktoś inny może mieć gorzej. Ale to nie o to chodzi. To nie chodzi o to, że jak złamiesz nogę, to sobie pomyśl, że ktoś inny może nie mieć nogi, więc powinieneś być wdzięczny za to, że złamałeś tą nogę. Nie. Bardziej chodzi mi o to, że powinieneś być wdzięczny za to, że jak złamiesz tą nogę, to powinieneś sobie pomyśleć, jak było dobrze, jak mogłeś chodzić. I być wdzięczny za to, że mogłeś w ogóle chodzić. I że będziesz mógł chodzić, no bo ona jest tylko złamana. I wiadomo, że w życiu są cięższe przypadki, na przykład nieuleczalne albo i tak dalej, ale i tak powinniśmy być wdzięczni za to, że możemy żyć. Po prostu, że możemy. Że akurat ten wasz plemniczek mały wygrał tą wojnę z milionami innych plemników i akurat to się urodziłeś ty. I może to brzmieć śmiesznie, ale tak właśnie jest.